Witam. Spojrzałem dziś rano w mój naukowy kalendarz i otóż okazało się, że dokładnie 125 lat temu pewien brytyjski chemik John Fitzgerald Buchmacher zmieszał w równych proporcjach saletrę amonową z pyłem węglowym, stuknął w ową mieszaninę młotkiem i już po chwili mógł znowu wziąć się w garść. Czemu o tym mówię? Ano dlatego, że w naszym laboratorium pora na jedną z głównych nauk – chemię. Przeprowadzimy kilka doświadczeń, które pomimo tego, że użyjemy do nich zupełnie innych substancji, a także przyrządów, będą one miały wspólny mianownik. Jaki? Okaże się niebawem. Do przeprowadzenia tego doświadczenia potrzebujemy kolby stożkowej, termometru, wiórków magnezowych i roztworu kwasu chlorowodorowego. Do kolby wlejemy około 30 ml roztworu 15% kwasu. Zmierzmy teraz temperaturę kwasu w kolbie. W następnej kolejności do kolby dorzucimy kilka wiórek magnezu. Obserwujemy wydzielanie się gazu. Kiedy gaz przestanie się wydzielać, zmierzymy termometrem temperaturę mieszaniny poreakcyjnej. W trakcie przebiegu tej reakcji magnezu z kwasem chlorowodorowym nastąpiło wydzielenie się energii w postaci ciepła. Zaobserwowaliśmy także wzrost temperatury roztworu. Reakcja, którą obserwowaliśmy, jest przykładem prostej przemiany egzoenergetycznej, przebiegającej z wydzieleniem energii z układu reakcyjnego.